Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż 1,5% swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Chorzowianie grali bez gola strzelonego, natomiast 14 takich spotkań za piłkarzami Kotwicy Kołobrzeg. Kort do Trojnarskiego. Preisler wysoko, ale nieskutecznie, wciąż chorzowianie.
Ale w pewnym sensie jednak skutecznie, bo zobacz, w tym przypadku jednak udało się Ruchowi przy tej pomocy Preislera odzyskać piłkę.
I dobra wrzutka Preislera! Ruch prowadzi w Kołobrzegu 1-0. Świetne było to dośrodkowanie na głowę Somy Nowotnego.
Po pierwsze pochwaliłbym właśnie za wyprzedzenie Preislera, za to, że dał możliwości swojej drużynie do odbioru piłki i później za aktywność na lewej stronie boiska, bo popędził Szuka miejsca pomiędzy formacjami Perez.
Cywiński. W kierunku Sadowski i gol! Ależ to zrobili teraz, kapitalnie odpowiadając gospodarzy.
I właśnie Perez jest autorem gola wyrównującego. Szybka odpowiedź Kotwicy i to narzędzie, o którym mówiłem chwilkę wcześniej, że grają w sposób bezpośredni pod Sadowskija piłki, by ten ją zgrał lub zbił za siebie. Zrobili to tym razem i uderzenie Pereza przede wszystkim było na tyle mocne, że bez szans był na przegranej pozycji z Nowotnym, bo gdyby ten zachował więcej zimnej krwi, to myślę, że cieszyłby się z drugiego gola.
Denis Ventura za głęboko, ależ ta akcja zamknięta, Nowotny, 2-1 dla Ruchu. Wydawało się, że tutaj jest po akcji, natomiast mamy kopię z 16 minuty. Znowu Preisler do Nowotnego.
Tym razem przeliczył się w obliczeniach tak naprawdę Marek Kozioł.
Widzę w poprzednim sezonie, kiedy Kotwica awansowała na zaplecze Ekstraklasy, natomiast o trzy bramki w barwach Kotwicy. Nowotny hat-trick Węgra, 3-1.
Zapamięta spotkanie w Kołobrzegu Soma Nowotny. Kapitalny występ, trzeci gol. Ruch strzela kolejnego gola, pokazując, że można dobrze grać w rozrywkach Betclic pierwszej ligi, bo druga połowa należy do niebieskich.
Po stałym fragmencie gry zdobywają bramkę piłkarze Dawida Szulczka.
Spoglądam na to, co on strzelał gola w słoweńskiej Ekstraklasie przeciwko chociażby Olimpii Ljubljana. Wtedy jego zespół przegrał 4-5, ale dzisiaj ma zmienić oblicze gry Kotwicy.
Ramos. Dobry, piękny strzał i gol! Musolitin!
3-2 dla Ruchu.
Kapitalne było to uderzenie lewego obrońcy Kotwicy Kołobrzeg. Doskonale wiedział, co chce zrobić. Chciał piłkę dokręcić. Zrobił to. Przepiękne trafienie. Moim zdaniem mocno zaskoczony był w tej sytuacji Bielecki, który nie interweniował w sposób skuteczny. Kotwica strzela drugiego gola i na te 15 minut, które zostało, myślę, że będziemy mieli jeszcze więcej emocji w tym meczu.
Musolitin, podobnie jak Perez, z premierową bramką na boiskach Betclic pierwszej ligi w barwach Kotwicy Kołobrzeg.
Siła tego uderzenia zrobił.
Adkonis, Tomasz Wełna, dwa razy się rozejrzał Wełna. Gdzie jest Szczepan? Rzut karny, faulowany Daniel Szczepan przez Kukosa.
I rzut karny. Nie dowierza w to, co się wydarzyło Tomasz Wełna. Duży spryt Daniela Szczepana. On wywalczył piłkę w polu karnym swoim sprytem, zaangażowaniem. Widzimy, jak trwała ta procedura przestawiania Tomasza Wełny, a tutaj nieodpowiedzialne zachowanie piłkarza Kotwicy.
Tak, tylko
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak Kukosz od razu podrapał się po głowie.
15 karnych wykorzystanych w całej karierze. W tym sezonie Betclic pierwszej ligi dwie wykorzystane jedenastki, pokonani Haluch i Gostomski. Szczepan i gol! 4-2 dla Ruchu. Dziewiąta bramka Szczepana w tym sezonie. W meczach Betclic pierwszej ligi, czterech jeszcze nie. Cywiński gol! Ależ trafił Michał Cywiński!
Przepiękne uderzenie Cywińskiego. To spotkanie ma dzisiaj naprawdę wszystko. 7 goli, emocje. Ale Kotwica jest dalej w trudnym położeniu, bo nie wiem, czy da szansę jeszcze sędzia Frankowski drużynie gospodarzy na to, by powalczyć o czwartego gola. Oglądamy to jeszcze raz.
Michał Cywiński.
Pytanie, czy Bielecki nie mógł zrobić więcej.
Oj, mur był źle chyba ustawiony przede wszystkim. To jest jego trzecia bramka w sezonie, natomiast mam wątpliwości, czy tutaj wszystko, jeśli chodzi o ustawienie muru, interwencję Bieleckiego było poprawne. Kotwica 3, Ruch 4, po raz pierwszy po 135 dniach od 8 grudnia.